Jomy, jak się macie? Tam w tle widzicie Cruellę, tak. Ten vlog będzie taki domowy, taki, słuchajcie, mm, poznajcie ją, tak, Cruella. Byłyśmy dzisiaj u weterynarza, mm, no bo to wiadomo, szczeniaki, wiecie, trzeba wyeliminować pasożyty, zobaczyć, bo Cruella jest z hodowli, ale no wiecie, hodowla hodowlą, ale na przykład ma przepuklinę taką, wiecie, pępkową. Na razie to zostawiamy. No jeżeli to się bardziej powiększy, no to trzeba będzie to, bo to po prostu na jelita tam naciska. No po prostu trzeba będzie zrobić zabieg, tak? Wyciąć ją tam, schować bardziej. Na razie zostawiamy to, bo jest malutka, słuchajcie, Cruella ma dwa miesiące. Jest rasą Shih Tzu. Powiem Wam, że w ogóle po czasie zorientowałam się, że w sumie mo- mogłabym mieć panda na imię, ale słuchajcie, Mopik ją nazywamy różnie. Smok, jak ją zobaczył, no to stwierdził, że to jest Cruella, typowo Cruella i ona jest taka poważna i w ogóle i pasuje. Pasuje, kto ją zobaczy, to Cruella od razu kojarzy. Skradła wszystkich serca, po prostu słuchajcie, gdzie nie wyjdę, to po prostu ludzie, no po prostu nie ma osoby, która by się nie zatrzymała. Cruella jest naprawdę, słuchajcie, no nie jest moim pierwszym, tak, psem, ale jest bardzo spokojna, bardzo zrównoważona, bardzo się pilnuje. Słuchajcie, ja różne miałam mniejsze, większe psy, kiedy je brałam. I Cruella jest, powiem Wam, naprawdę, no wiadomo, z czasem to się może zmienić. Zabija swojego króliczka. Teraz śpi, no bo po weterynarzu, ale u pani weterynarz położyła się grzecznie, daje sobie wszystko, wiecie, zrobić. Grzeczna jest tam, nie ucieka, wiecie, no po prostu, słuchajcie, no ja nigdy nie miałam, powiem Wam, że mm, bardzo chciałam. I ogólnie taki piesek chodził za mną w sercu i były momenty w moim życiu, że, że, że chciałam takiego psa i tak dalej. Natomiast, wiecie, ja sama jestem tak lekko przerażona, dlatego, bo nigdy nie miałam tak małego psa, tak? Shih Tzu nie jest dużym psem, nie jest średnim, jest po prostu małym psem. Ale to naprawdę najlepszy moment, jaki mógł się trafić i w ogóle, że ona stanęła też na mojej drodze i że tak przypadek sp- sprawił, że, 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 że była taka możliwość, więc no Wiecie, wszystko stoi teraz na głowie, ale w ogóle, wiecie, jak na takiego szczeniaka, ja pamiętam mój pie-, moja pierwsza sunia Luna Rottweiler była mała, jak ją wzięliśmy i ona na przykład w nocy płakała. Cruella w ogóle nie płacze. W ogóle nie płacze, przesypia całe noce. Mm, no naprawdę, słuchajcie. Także w ogóle witam Was w nowym vlogu, pewnie to tak nieskładnie i ten, no ale postaram się Wam w tym vlogu przedstawić, pokazać y, Cruellę. No i mm, Cruella będzie ze mną, <laughs> że tak powiem. Y, słuchajcie, co na to smok? Nie, nie chcę Wam mówić, słuchajcie, bo to tak on się nie przyznaje, że to jest w ogóle pies i że w ogóle ma coś z tym wspólnego. O, tyle Wam powiem. Natomiast y, ja widzę, ja widzę, że mm, może mówić sobie co chce, ale Cruella i tak skradnie jego serce. No z tego, co obserwuję Cruella, powiem Wam, że w ogóle się nie boi samochodu, w ogóle się nie boi ruchu, wszystko ją ciekawi, ale chodzi za mną i aż ludzie z przerażeniem patrzą, że no czy pani się tak nie boi, że tutaj ulica i to ja mówię, ale ona się pilnuje, ona, wiecie, no naprawdę ja się nie spotkałam z takim psem, który by był tak skupiony i tak z drugiej strony, wiecie, otwarty i uśmiechnięty, no po prostu to są moje takie pierwsze wrażenia. Cruella jest z nami od mm, soboty, a dzisiaj jest poniedziałek. No to widzicie, to jest takie, że tak powiem, wrażenie naprawdę pierwsze, pierwsze, no ale każda noc, a pierwszą noc tak gdzie indziej spędzała, dzisiejszą też gdzie indziej, tak, no bo tutaj już przyjechaliśmy, no to w ogóle nie piszczy, nie płacze, potrafi się sama zająć sobą, w ogóle wiecie, ma króliczka, którego Wam pokażę, ale teraz jadę kupić jej jakieś posłanko. No i ja w zamiarze mam, żeby właśnie Cruella, no była, wiecie, takim nie za fajnie to może po, zabrzmi podręcznym psem, no ale zawsze no, z doświadczenia wiem, że łatwiej po prostu, wiecie, nawet pod pachę wziąć psa i pojechać gdzieś. No, z większym psem, no większy troszkę problem jest. Poza tym, no nigdy nie miałam, słuchajcie, naprawdę takiego małego psa. Zawsze to były albo średnie psy, albo duże i silne. Czas trochę odpuścić, zobaczyć, jak to jest z innymi i tyle. Także będę się odzywać, bo już gadam długo. Także poznajcie Cruellę. Taki dzisiaj będzie vlog. Pokażę Wam właśnie teraz. Pojadę po te rzeczy, wrócę, zobaczymy, czy będzie grzeczna. No i tak, witam Was w nowym vlogu. Poznajcie Cruellę.
Grzecznie, zając leży. Cruella spała chyba, tak? No dzień dobry. Pani kupiła ci miseczki, posłanko takie malutkie. No dzień dobry. No dzień dobry, słuchajcie, nic nie spsuciła, nic nie widzę. E, ona naprawdę jak chce siusiu, to pokazuje na buty, słuchajcie, i siada przy drzwiach, pokazuje, także i jeszcze tam podstękuje, także to naprawdę jest dziewczyna. Patrz, gryziesz paniusię, a paniusia ci kupiła zabaweczkę taką, wiesz? No. A tak zjedz tą torbę, zjedz, no. No, tutaj coś jest dla Cruelli, no, zaraz wyciągniemy. <laughs> Jezus Maria, ale się cieszę, no. Słuchaj, ja jestem tutaj oprzemy o zająca, tak? Cruella. Ja, dasz nakręcić? No, taki jak na pierwszy ten posłanie, słuchajcie, takie jej kupiłam. Kolory mi się podobały. O, podoba się Cruelli? <laughs> Patrzcie, jaki. Chyba się podoba, co? Kupiłam taką zabawkę jej. <laughs> Cruelli. Zobaczcie, takie, takie miseczkę taką na wodę, czy tam na karmę taką mokrą i taką, takie białe. Miałam taki talerzyk i ten, ale wiecie, zawsze to takie łapeczki. Taki będzie miała zestaw na wodę. Cruella! Proszę tego nie gryźć. Łobuzie. Znajdę tą zabawkę. O! Cruella! Patrz. O, ta, y, zobaczcie, ta, taką kostkę. <laughs> No, fajna? <laughs> Fajna, zobacz. Taką kostkę. O, coś takiego. Jest tych zabawek, słuchajcie. Ale powiem wam, że dla takich maluszków to naprawdę myślę, ej, moje włosy. <laughs> Się tak cieszy. Tak się cieszy. Tak się cieszy, że pani wróciła. Tak? No, Cruella! Proszę się uspokoić. No, zaraz ci dam. Tutaj obetniemy. No, zobaczcie. No, fajna? Zobacz. No. Położyła się. Miałam jej kupić taki, wiecie, większe to posłanie, znaczy taką, wiecie, jakby... Ona w ogóle, przyjechaliśmy z taką podusią i ona lubi, nie? Ale jest lato teraz. To jest takie akurat, myślę. Będzie podgryzać w ogóle, widzę. No, zobacz, zobacz tutaj. Zobacz, jaka kostka. No, chodź. No chodź. No. Zobacz.
Takie to ciężkie. Paniusia, myślę, to najmniejsza jaka była. Ty, ty nie wiem, czy to udźwigniesz. O, ale właśnie tutaj taki, wiecie, o właśnie to jest fajny taki gryzak, żeby właśnie, o, żeby była takim, miała gryzaka. Tak, pani palce najlepsze. Pani palce najlepsze. Także mamy posłanko, mamy miseczki, mamy jedzonko. Patrzcie, patrz jak do tej kamery. Powiem wam, że ona w ogóle siebie w lustrze widzi. Ej, kurwa. <laughs> Ona w ogóle siebie w lustrze widzi. To jest bardzo ciekawe. Telewizor też ją interesuje, ale jak są takie dźwięki głośne, to, to nie za bardzo, ale ona normalnie się przyglądała w lustrze. Także widzicie, Cruellę w sto lat w całej krasie, a i właśnie ona ma taki lekki katarek y, i, i kicha, więc na razie w ogóle też dostała takie witaminki wzmacniające i jeszcze z tym ostatnim takim, znaczy to nie ostatnie, bo jeszcze dwa razy będzie szczepiona, to jeszcze czekamy. Cruella! Tutaj masz kosteczkę. Ehm, no. I ma taką, wiecie co, przypuklinę. Znacznie powiększy, to trzeba będzie to usunąć. W każdym bądź razie tam, a jeżeli nie, no to za jakiś czas, jak podrośnie, nie? No to jest takie baby jeszcze. Takie baby to jest. Tak? Mhm. Bo ma bardzo takie dorosłe imię, Cruella. Cruella, tak? No. Także, no, widzicie ją. Fajne, to miękkie jest, takie, wiecie, zamszowe. To jest taki sztruks, o, a tutaj jest taki sztruks. Bardzo fajne. Tu jej zając też będzie pasował kolorystycznie. O, o, ona go najlepiej obrabia, zobaczcie. I to na lato to takie fajne, bo to nie jest, wiecie, za grube, a w ogóle nawet nie wiem, czy to się... No, to można wyprać, to jest taka ala poduszka po prostu. Zając chyba jest najfajniejszy. <laughs> Tak? Mam zło... Namierzyłam złoczyńcę. Kto mi tutaj obgryza torbę? No, proszę bardzo. No i to jest oblicze Cruelli, słuchajcie, no. No. A masz, masz swojego królika? No masz. No masz. Proszę bardzo. To jest twój gryzak. Proszę się nim bawić. A nie paniusi torbę. To po co jest na ziemi, tak? <laughs> A, a jestem Cruellą.
Tutaj jeszcze to musimy oblupać. No, pięknie. Ach, nabij kość. No i Cruella nie boi się wysokości nawet, tak? Takim dzielnym jest pieskiem, zobaczcie. No. Co to ma królika? O. Niewinna jestem. Tak? Przed kamerą nie będę po prostu męczyła, tak? Proszę bardzo, jaka cwaniara. Jaka cwana jestem? Nie będę przed kamerą męczyć zwierząt, tak? <laughs> Ale panią czemu nie? Nie zwierzątka. No, jakie zawzięte. Jakie zawzięte. Mhm. A, a, a. Jakie kły ma, widzicie? Jaki to potwór. A, a, a. O, jaki co tak robi? Powiem Wam, że trochę by się sprawdzało, że małe pieski są ogólnie bardziej pewne siebie i bardziej odważniejsze. Naprawdę, z tego co zauważam, to moje przypuszczenia, obserwacje jakby naprawdę sprawdzają się teraz, jak obserwuję właśnie Cruellę. No i mam czarne podniebienie i jestem odważna i jak trzeba będę zła. O, prawda? Tak, Cruelciu. No, piąteczkę, przebij piątkę. Tak? Jestem odważna, nie boję się i jak trzeba będzie, to będę zła. I takie są Cruelle, tak? Tak jest. Nie zawaham się. No.
Tak, także takie mamy zabawy poranne, słuchajcie. Atakujemy, szarpiemy ręczniki, e, zające. Chociaż Cruella, proszę bardzo, jaka strategia, nie pokazuję tym razem. Chyba wcześniej mi się udało na-, sfilmować, ale to chyba na TikToka. Ale yy, no nie pokazuję teraz. Teraz się wycwaniła. Później powiedzą, że męczę zwierzęta, nie? Cruella. My musimy to z planem robić, tak? <laughs> No. No. Pani jest najfajniejsza do gryzienia, nie? Nie na poziom podłogowy przenoszę, a słuchajcie, teraz zrobiła siusiu, bo właśnie widzieliście, przed chwilą leciała koło rumby, bo właśnie w nocy tam zrobiła siusiu. W nocy czy nad ranem, bo to widać było tak, że to nie jest takie jakby świeże, tylko lekko było już tam e, przeschnięte, więc ona musiała to w nocy zrobić i teraz poleciała też, żeby zrobić. No nie wiem, o co chodzi. Co chciałaś? Co tam chciałaś? Co Cruella chciała? A kto to taki jest za dom? Kto to taki? No? No nie wiem, au, włosy mi. Twój, ja też cię będę, au, <laughs> ciągała za włosy, zobaczysz. No będę. A dlaczego nie? Będę cię ciągała. No. I w ogóle to, co wam właśnie mówiłam, słuchajcie, ona się widzi w lusterku. Co wam nie dokończyłam. No. Co? Nie chcesz być filmową? Złości się, że trzymam, wiecie, chyba kamerę. sto lat. O, słyszycie, że ona tak pokichuje. No. Może, wiecie, chce jej się dwójeczkę. I ona, bo ona tak piszczy, więc może koło tej, koło Wiolki, koło Rumby zrobi dwójeczkę. Bardzo możliwe. No tak szuka miejsca i ona tak pokazuje właśnie, wiecie, żeby pójść z nią. Tak, robi dwójeczkę. To nie będę wam pokazywała. Czyli To jest ciekawe, nie? Rumba sprząta. Więc ona wie i widzieliście, jak szczekała, pokazywała, bo chciała iść na dwór, no ale jest mokro dzisiaj, chłodno. No i poza tym, no wiecie, e, no nie, no nie ryzykuję. Zobaczymy po tym drugim szczepieniu, to wtedy jeszcze zobaczymy, no trzeba to przecierpieć, nie? Ale powiem Wam, że w porównaniu jak miałam inne szczeniaki, no to tej kubki siusiu to, to naprawdę nie dziwię się teraz, że w ogóle niektórym takim małym psom ludzie, wiecie, maty podobnież rozkładają, tak? I w ogóle wychodzą od czasu do czasu, no. Czego ja nie będę robić, ale no z powodu, że kicha i tak dalej. No, dwójeczkę zrobiłaś, pięknie, chodź. No, dwójeczka, czyli widzicie, e, robi koło rumby. Tam kto sprząta, tak? Wiesz, że pan... Wiesz, kto sprząta w domu, tak? Dzielny pies, no dobrze. sto lat. No i widzieliście, jak szczekała na mnie, bo po prostu chciała, pokazywała mi, że, że chce na dwór. Więc naprawdę... No dobrze, pokaż pupcie. Wytrzemy zaraz, no. Chodź tu mordunie, wytrzemy. Także ziomy, chyba to wszystko w tym vlogu. Poznajcie Cruellę. Poznajcie Cruellę. No, znaczy chciałam właśnie, żeby był taki jeden vlog, filmik z nią. Szczególnie też, że to jest ogólnie też pamiątka, jak jest taka malutka, nie? Bo Ginki na przykład nie mam. Ja w YouTube'a zaczęłam kręcić, jak Gina miała pięć lat. I w ogóle tak filmy mam, stare mam i mam jeszcze z Lucky. Może kiedyś tutaj wrzucę nawet na YouTube'a właśnie Gina i Lucky, ale to, to taka jakoś słaba, bo jeszcze tak nie było to wszystko, wiecie, rozpowszechnione. Ym, zdjęć to dużo mam, tak? Ale jak YouTube'a zaczęłam kręcić, to Lucky już nie było, odeszła, a Ginuś, Gina miała pięć lat, więc... A więc od małego, tak? Więc Cruella zostaje gwiazdą od małego, tak? Jakaś tutaj mordunia, mokla od picia wody. Także ziomy, żegnamy się w tym vlogu, tak?
No właśnie, zobaczcie, jakie to jest złe. A, trzymajcie kciuki za Cruellę, żeby tam z... no nie było nic tam poważnego. Ona dostaje, daje jej codziennie witaminki takie na odporność. No i zobaczymy. Trzymajcie kciuki za nas. Tak? Kto tam jest? Kto tutaj jest? Widzicie? <laughs> Cruella. Pokazuję ją, no rozumiem. Kto tam jest? <laughs> Cruella tutaj jest. No. Aha. No. Więc tak się może... O, weźmiemy. O. Tak się z wami żegnamy. Trzymajcie za nas kciuki. O, i od razu jak ją biorę, wiecie, to ona się uspokaja. Nawet jakby była najbardziej zezłoszczona, to jak ją biorę na ręce, to... Nie, ja jestem grzeczniutka, prawda? Pani tam głupoty gada. No. Trzymajcie się też zdrowo. Trzymajcie za nas kciuki i widzimy się niedługo w następnym. Pa! Piątka.